Superbohater Antek. Wreszcie długa przerwa. To czas na drugie śniadanie. Ciekawe, jakie smakołyki Antek znajdzie w plecaku. Dziś to, co Antek lubi najbardziej. Kanapka, jabłko, a na deser wafelek w czekoladzie. Z czym ta kanapka? Z żółtym serem i ogórkiem. Antek zje ją całą, więc papier po kanapce nie będzie już potrzebny. Stop, Antku! Mokry lub zatłuszczony papier wyrzucamy do pojemnika na odpady zmieszane, nie do makulatury. Jakaś mała ta kanapka. Antek chętnie zje jeszcze jabłko. Co powinien zrobić z ogryzkiem? Pozostałości po surowych warzywach i owocach, skorupki jajek czy zwiędnięte kwiaty powinny trafić do kontenera z bioodpadami. Wreszcie deser, czekoladowy wafelek w plastikowym opakowaniu. Wiadomo, gdzie je wyrzucić. Do kosza na plastik. Rano był W F, więc Antek zabrał też z domu wodę mineralną w plastikowej butelce. Został jeszcze łyk. O, już koniec. Poczekaj, Antku. Plastikowa butelka zajmuje bardzo dużo miejsca w koszu. Przed wyrzuceniem trzeba ją zgnieść na płasko. Antek dostał jeszcze do popicia świeży sok marchewkowy w szklanej butelce. Jest pyszny i zdrowy, więc znika w mig. Ale jak to? Nigdzie nie widać pojemnika na szkło. Może w takim razie wyrzucić butelkę do odpadów zmieszanych? A właśnie, że nie, myśli Antek. Skoro przyniosę pełną butelkę w plecaku, to mogę odnieść pustą. Na moim osiedlu jest przecież kontener na szkło. Ale bałagan w tym plecaku, Antku. Nie mógłbyś się czegoś pozbyć? O, na przykład te kartki z bazgrołami i starymi notatkami. Lądują prosto w pojemniku na makulaturę, bo właśnie tam jest miejsce suchego i niezabrudzonego papieru, ulotek i gazet. Jak tam, Antku? Czy już wiesz, jak sortować odpady? A czy wiesz, co jeszcze możesz zrobić dla środowiska? Możesz poprosić rodziców, aby zapakowali twoje śniadanie w opakowania wielokrotnego użytku. Zamykany pojemnik na kanapki to mniej zmarnowanego papieru śniadaniowego i mniej odpadów. Butelka wielorazowa z filtrem przyda się na wodę. To mniej plastiku i szkła w koszu. Woreczek strunowy na owoce i domowe ciasteczka po umyciu można użyć ponownie. Pamiętaj, sortuj i ograniczaj odpady. Tak właśnie robią superbohaterowie.